Jak ciężko trzeba pracować na sukces, wie tylko ten, kto poświęca się danej sprawie bez reszty. Waldemar Stawowczyk, maszer z Bełchatowa, jest tego najlepszym przykładem. Mimo że zdobył już tytuły mistrza świata, Europy i kraju w wyścigach psich zaprzęgów, to nie spoczywa na laurach. Dalej trenuje i wciąż wygrywa. Właśnie wrócił ze Szwajcarii z ośmioma złotymi medalami.
Generalnie w tym roku mistrzostwa były w, w Szwajcarii, w miejscowości Kandersteg. Jest to znajoma miejscowość, gdyż w dwa tysiące dziewiątym roku pierwszy raz, będąc tam właśnie, zdobyłem swoje pierwsze mistrzostwo Europy. Super było generalnie, no zima nas nie rozpiesza. Generalnie od trzydziestego pierwszego grudnia byłem cały czas we Włoszech i w Szwajcarii. Trenowałem tam, startowałem w wyścigach, zdobyłem osiem złotych medali generalnie. Psiaki teraz, no dobrze, odpoczywają po prostu teraz po, po, po tym trudnym wyścigu, jakby to powiedzieć, bo to był trzydniowy wyścig. No i będą wracać, za dwa tygodnie wracam z powrotem do Austrii na kolejne zawody jeszcze.
Ciężko było trenować w kraju, bo nie było śniegu. Stawowczyk musiał więc wyjechać poza granicę. Ostatnie tygodnie trenował we Włoszech i Szwajcarii. Wysiłek opłacił się. Kolejne sukcesy na koncie są najlepszym dowodem na to, że pasja czyni mistrza.
Jeszcze się sezon nie kończy, jeszcze przed nami Mistrzostwa Polski, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo jak będzie ze śniegiem, no ale miejmy nadzieję, że wszystko się uda.
Gratulujemy zwycięstwa i życzymy kolejnych sukcesów.